Dobry wieczór, Marcelina Bociek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj aurą w Polsce zawładnął chłodny front atmosferyczny, który przyniósł duże zachmurzenie, przelotne opady deszczu, gdzieniegdzie nawet burze. I tak też wyglądać będzie ta nadchodząca noc w większości regionów Polski. W pierwszej części nocy popada w szerokim pasie środkowym, jednak z każdą kolejną godziną opady będą słabnąć i w drugiej części nocy zupełnie zanikną. Zacznie jednak padać i grzmieć na wschodzie. Synoptycy mówią, że burze mogą przybrać tutaj gwałtowną formę z silnymi opadami deszczu, gradu, a także silnym porywistym wiatrem. Pogodnie pozostanie natomiast na zachodzie. W całej Polsce będzie ciepło, przede wszystkim na południu i wschodzie. Tam 17-18 stopni na termometrach, nieco chłodniej na północy i zachodzie. Tam od 14 do 16 stopni Celsjusza, najchłodniej w Szczecinie 12 stopni Celsjusza. Jutro w Polsce aura już zdecydowanie spokojniejsza. Od rana na niebie więcej słońca niż chmur. Na przeważającym obszarze kraju będzie to dzień pogodny i dość słoneczny. Jednak popada na krańcach wschodnich, południowych, a także zachodnich. Tam synoptycy również mówią o możliwości wystąpienia intensywnych burz. Na termometrach przyjemne wartości, nadal ciepło, ale już nie upalnie, od 25 do 27 stopni Celsjusza na przeważającym obszarze kraju. Sprawdźmy teraz prognozę dla naszego województwa. Na Kujawach pierwsza część nocy jeszcze niepogodna, popada przede wszystkim w pasie wschodnim, jednak już w drugiej części nocy będzie pogodniej, bez opadów, na termometrach od 13 do 16 stopni Celsjusza. Jutro z kolei na Kujawach i Pomorzu możemy spodziewać się pogodnego i dość słonecznego dnia. Synoptycy nie prognozują opadów, a na termometrach od 25 do 26 stopni Celsjusza. Ciśnienie atmosferyczne będzie się nieznacznie wahać jutro na barometrach w okolicy południa 1009 hektopaskali. Tymczasem żegnam się z Państwem, życzę udanego wieczoru i do zobaczenia.